Witam wszystkich w Żarłok TV. W Żarłok TV, który jest w budowie. Tak jak Kraków jest w budowie i menu McDonald's też jest w budowie. Zmieniają Big Maca, zmieniają bułki. Tak Żarłok jest w przebudowie. Robimy Patronite'a. Dostaniecie informacje jeszcze oficjalnie na kanale, podejrzewam, że we wrześniu, ale również właśnie menu McDonald's jest już po tej przebudowie, którą my przejdziemy, zobaczymy, jak to się nam powiedzie, gdyż dostałem wiele informacji, żeby spróbować, czy ten nowy Big Mac różni się od starego. I tutaj to nie tylko zmieniono bułki w Big Macu. Pójdźmy do źródeł i posłuchajmy, co na ten temat mówią ludzie z McDonalda, czyli Krzysztof Czarnecki, odpowiedzialny za wprowadzenie zmian w McDonald's Polska. Tutaj powołuje się na artykuł z portalu spożywczego. Jak informuje McDonald's, zmiany spokojnie pójdę kupić Big Maca. Najpierw fakty. Jak informuje MCD, zmiany w sposobie przygotowania klasycznej oferty to odpowiedź na potrzeby konsumentów, którzy poszukują jeszcze intensywniejszych doznań smakowych. Polska jest trzecim rynkiem na świecie po Australii i Kanadzie, który wprowadził nowy proces przygotowania burgerów. I teraz cytujemy pana Krzysztofa Czarneckiego, który jest w McDonald's, tak oto wygląda ten człowiek, Senior Manager Operation, something like that. To największa zmiana, jakiej dokonaliśmy w naszych burgerach od ponad 20 lat. Modyfikacja obejmuje kilkanaście drobnych usprawnień w procesie przygotowania czy ustawieniach sprzętu, które w sumie dają istotną różnicę w smaku, czyli te kilkanaście drobin, kilkanaście takich wysublimowanych zmian w sumie totalnie ulepszają produkty McDonald's. Przygotowanie do tej zmiany w skali globalnej trwało ponad 3 lata. To ja równie dobrze mógłbym, właściwie chyba musiałbym powiedzieć, że przygotowywanie do otwarcia Patronite na Żarłok TV trwało 35 lat, panie. Przeprowadziliśmy setki testów i badań, w to nie wątpię. Warto podkreślić, że Polska jest pierwszym krajem w Europie, który wprowadza do restauracji burgery przygotowane według nowych procedur.
I teraz co dalej? Nowa bułka w Big Mac, McRoyal, Cheeseburger, Hamburger, Wieśmak i McDouble jest ciemniejsza i lepiej wypieczona. Ciemniejsza i lepiej wypieczona. Nowa bułka stworzona w oparciu o zmienioną recepturę. Mięso w burgerach jest poddawane procesowi grillowania według nowych zasad, które sprawiają, że jest ono jeszcze bardziej soczyste. Podczas grillowania bezpośrednio do wołowiny dodawana jest cebulka, która nadaje jej wyrazistego smaku. I teraz do wołowiny. Z tego, co widziałem na materiałach promocyjnych, to ta cebulka jest nie wkładana do wołowiny, bo ten placek mięsny jest gotowy, tylko ona jest na grilla wkładana smażona. Ale teraz w informacji prasowej tutaj wypowiedzi nie piszą tego, co piszą i podają na stronie McDonald's, jeśli chodzi o składniki Big Maca. Okazuje się, że w składzie Big Maca jest suszona cebula. To ja się zastanawiam, czy ta cebula jest gotowa, przywożona, bo ja myślałem, że oni ją na miejscu kroją, a okazuje się, że tutaj w składzie jest podana suszona cebula. Idźmy dalej. Ponadto temperatura grilla jest wyższa, co sprawia, że burger jest bardziej gorący. Nie sprawia tego, że ma mniej soków i że jest bardziej super extra well done, tylko że jest bardziej gorący. Dodawany do niego ser pod wpływem temperatury rozpływa się w burgerze. I to rzeczywiście może zadziałać, że w przeciwieństwie do KFC, którzy często mają problem z serem, żeby był rozpuszczony i ciągnący się, to jeżeli w jakiś sposób tutaj podkręcą temperaturę, no to ser, który jest topiony już z zasady w McDonald's, ten serek taki a la Hochland, mnie się to kojarzy, to no musi się to rozpuścić. Sposób przygotowania burgerów został udoskonalony, jednak to, co wpływa na jakość produktów, pozostaje niezmienne. I tutaj McDonald's podaje, skąd pochodzą te składniki. Wchodzi wołowina z zakładów OSI w Ostródzie. Mięso nie zawiera żadnych ulepszaczy smaku i konserwantów. A jedynymi przyprawami są sól i pieprz dodawane na etapie smażenia.
Przyznajcie, że zawsze byliście ciekawi, gdzie oni to robią.
Wygooglowałem tę fabrykę. I co ciekawe, Gazeta Ostródzka we wrześniu 2013 roku, zaraz po otwarciu fabryki, opublikowała ciekawe zdjęcia z wnętrza. W tej fabryce produkują wiele różnych dań. Więc nie mówię, że to, co właśnie teraz widzicie, to są burgery dla McDonald's. Nie wiadomo. Ale trzeba przyznać, że te wagoniki są przeurocze. No a ci ludzie w białych kitlach rodem z Archiwum X? Spokojnie, zapewne są to kucharze.
Warzywa dostarcza restauracji McDonald's Green Factory, lokalna firma spod Poznania, oraz Iceberg z Legnicy.
Natomiast o Green Factory można znaleźć przecudny filmik, do którego najlepszym soundtrackiem byłoby wesołe ukulele.
Zaś pieczywo Aryca z zakładów produkcyjnych w Strzegomiu i Michałowie Reginowie. I teraz tutaj wypowiedź ludzi z Aryca. Aryca, Aryzda, kuźwa. Jesteśmy dostawcą pieczywa dla McDonald's od momentu otwarcia pierwszej restauracji w Polsce. Uczestnictwo w projekcie zmian w kultowych burgerach było dla nas wyzwaniem, ale także uznaniem dla naszego doświadczenia piekarskiego. Przepraszam. Chciałem, żeby to były wiadomości jak najbardziej podane w obiektywny sposób, zacytowane z portalu. W oparciu o polską mąkę, drożdże, cukier i inne lokalne surowce upiekliśmy zupełnie nowe bułki, które wyglądem, strukturą ciasta czy smakiem idealnie komponują się z soczystym mięsem i innymi składnikami. Z soczystym mięsem. Czy ci ludzie kiedykolwiek jedli burgera w McDonald's? Receptura naszych bułek będzie teraz wykorzystywana przez innych piekarzy w Europie dostarczających pieczywo do McDonald's na innych rynkach. Mówi Waldemar Topolski, dyrektor zarządzający Aryzta Polska. Dobrze.
Cena Big Maca to 11 zł 90 groszy. Nowy Big Mac ma więcej kalorii. Kiedy jadłem go ostatni raz, miał 503 kalorie. Teraz 526. Na bogato.
Nie mam pojęcia, czy to jest reklamowy bullshit, czy rzeczywiście może smakować w nowy sposób ten McDonald's, dlatego pójdziemy zaraz to sprawdzić. Spróbujemy to w ogóle sprawdzić, bo jest to w mojej opinii trudne, gdyż kiedy ostatnio jadłem Big Maca? Wtedy, kiedy nagrywałem dla was film o tej kanapce. I czy ja będę dokładnie pamiętał? Wydaje mi się, że tutaj McDonald's się wycwanił, bo gdyby oni wprowadzili do oferty jednocześnie starego i nowego Big Maca i ludzie mogliby zdecydować, którego wolą bardziej, to wtedy moglibyśmy to porównywać. Szczerze mówiąc, ja nie mam takiej pamięci smakowej, nie jadłem codziennie Big Maca przed tą zmianą. Zobaczymy jedynie, czy ta różnica jest wielka, czy jest znacząca, wyczuwalna dla mnie laika ma Big Maców, bo ja naprawdę nie jadam Big Maców i w McDonaldzie stołuje się tylko, właściwie stołuje się, odkąd zacząłem nagrywać ŻTV, to stołuje się w Macu tylko jakby dla ŻTV. Cóż za poświęcenie! Więc sprawdźmy to. Wizualnie bułka jest bardziej brązowa, a smakowo
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
wydaje mi się, że jest gorszy niż poprzedni. Ma jakieś takie bardziej nienaturalne smaki. Tyle mojej opinii, szanowni państwo. Nie będę wam wciskał, że ten odcinek Żarłoka jest super ekstra hiper zmontowany, gdyż chciałem go nagrać na szybko, potrzebowałem więcej czasu ze względu z uruchamianiem Patronite'a, ale informacja oficjalna będzie jeszcze we wrześniu. Ci, którzy coś wrzucą, będą mieć dodatkowe filmy. Zastanawiam się, ile razy można sprzedawać to samo, wciskając ludziom, że jest to coraz lepsze. No ja nie będę wciskał wam, że to jest nie wiadomo jaki wyśmienity odcinek, gdyż jeśli chodzi o dobry odcinek, to będzie odcinek u pana Brody.
Burger zjedzony. Całość przebudowy menu w McDonald's podsumowałbym nawiązaniem do sceny z kultowej Casablanki, gdzie Ingrid Bergman, siedząca w barze, prosi pianistę, aby zagrał to jeszcze raz, jej ulubioną piosenkę Times Goes By. Sam, imię, muzyka.
Play as time goes by.
Pianista zaczyna grać i śpiewać tę przepiękną melodię o tym, jak czas płynie. I wtedy wchodzi Humphrey Bogart i mówi, dlaczego grasz tę piosenkę?
Sam, I thought I told you never to play.
Ma ochotę wejść do McDonalda i sparafrazować te słowa, mówiąc: Don't play it again, Donald. Please.